Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, co zrobić, jeżeli zapomniałeś hasła do swojego telefonu w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Jeżeli nie pamiętasz już hasła do swojego telefonu i nie jesteś w stanie dostać się do niego, czyli go odblokować, już nie wiesz, co zrobić, jedyną opcją pozostaje reset do ustawień fabrycznych, wykonywany przez tryb odzyskiwania, czy też recovery mode. Aby do niego przejść i wykonać taki reset, musimy najpierw otworzyć menu zasilania, naciskając przycisk zasilania i podgłaśnienia telefonu. Będzie to tak działać w większości telefonów, chyba że samodzielnie zmieniliśmy tę opcję na przycisk zasilania, aby to właśnie jego przytrzymywać. Następnie wyłączamy nasz telefon. Czekamy, żeby nasz telefon się wyłączył i teraz musimy przytrzymać przycisk zasilania i ściszania telefonu jednocześnie, aby uruchomić go ponownie do trybu recovery mode. W części telefonów będzie to działało jako przycisk zasilania i przycisk ściszania. W części telefonów będzie to działało jako przycisk zasilania i przycisk podgłaśniania telefonu. Tak więc nie jest to jedna zasada, ponieważ każdy telefon z Androidem mimo wszystko trochę się różni. Dlatego część korzysta z takich zasad, a część z takich. Na przykład telefony Samsung dodatkowo wymagają jeszcze podpięcia kabla U S B typu C do ładowarki oraz drugiego końca U S B typu A czy też U S B typu C do komputera lub laptopa. Ważne, żeby, żeby działały i dawały jakąś energię. Tylko wtedy będziemy w stanie przejść do trybu recovery mode. Tak więc uruchommy teraz nasz telefon w trybie recovery. Gdy telefon zacznie się uruchamiać, już zazwyczaj możemy puścić przycisk zasilania, ale trzymamy ten przycisk drugi, który trzymy, żeby na pewno przejść do, e, trybu tutaj odzyskiwania, recovery mode, przycisk zasilania lub podgłaśniania. Wybieramy język, akurat w tym telefonie. Czasem nie trzeba wybierać języku, jest domyślnie angielski. Wyświetla nam się recovery mode. W tym momencie będziemy szukać opcji takiej jak format, format data. Jeżeli Twój telefon nie obsługuje dotyku przy recovery mode, musisz wybierać opcję za pomocą przycisku ściszania, tak jak w tym momencie. Zatwierdzamy przyciskiem zasilania. W tym telefonie akurat, jest to Realme, musimy podać kod, który wyświetla nam się na ekranie. W telefonach na przykład typu Samsung, jeżeli już zacząłem o nich mówić, że są takie specjalniejsze, yy, będziemy, nie, nie będziemy podawać żadnego kodu, będziemy musieli powiedzieć, że potwierdzamy naszą, yy, factory reset i tam jeszcze się chyba zgodzić. Coś takiego.
Tutaj akurat musimy podać kod. Wyświetla nam się tutaj na ekranie. I widziałem już pytania w komentarzach, nieraz odnośnie właśnie tego, jaki kod mamy wpisać w przypadku takich telefonów. Każdy kod jest tutaj i on jest inny. Ja mam kod sześćdziesiąt siedem trzydzieści dziewięć, ale ktoś może mieć kod dziewięćdziesiąt trzy siedemdziesiąt sześć, a ktoś może mieć kod siedemdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt sześć i tak dalej, a ktoś może mieć jeden dwa trzy cztery. Raz mi się zdarzył taki kod. Tak więc wpisujemy kod, który wyświetla nam się, każdy ma inny kod, wyświetla nam się tutaj. Po wpisaniu tego kodu wybieramy opcję format. Czekamy, tak jak na każdym innym telefonie, żeby nasz dysk się sformatował. Wybieramy OK i nasz telefon uruchamia się ponownie. W niektórych telefonach, właśnie na przykład w Samsungu, będziemy musieli znowu za pomocą tych przycisków wybrać opcję Reboot Device albo Reboot to System i wybrać przyciskiem zasilania zatwierdzenie. Wtedy nasz telefon uruchomi się ponownie. Teraz musimy poczekać i musimy teraz tylko wykonać pierwszą konfigurację naszego telefonu. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!